Malowany w 1902 i 1903 roku przez Józefa Mehoffera obraz Dziwny ogród to jedno z najsłynniejszych, a jednocześnie najbardziej zagadkowych dzieł sztuki symbolizmu, sztuki młodej Polski. Mehoffer, wówczas zaledwie 32-letni, maluje intymny, radosny portret swojej rodziny w podkrakowskim Sielcu, gdzie przebywał na letnisku z rodziną. Maluje żonę, świeżo poślubioną, jedynego syna, jedyne dziecko Zbigniewa i w tle na drugim planie pomoc domową, która wychowywała Zbigniewa. Józef Mehoffer to jeden z najlepszych polskich artystów, najbardziej docenianych artystów przełomu XIX i XX wieku. Urodził się w roku 1869, pochodził z austriackiej, spolonizowanej rodziny osiadłej w Krakowie. Początkowo za sprawą namowy rodziny postanowił kształcić się na prawnika w Krakowie i w Wiedniu. Jednak szybko dały znać o sobie jego talenty artystyczne, jego chęć tworzenia, pasja twórcza, w związku z czym Mehoffer podjął studia artystyczne, studia malarskie w Krakowie. Jego bezpośrednim równolatkiem, a także przyjacielem z czasów szkolnych z jednej ławy był Stanisław Wyspiański i obaj ci twórcy razem kształcili się w Krakowie pod kierunkiem Jana Matejki. Byli przez tego mistrza polskiego historyzmu uważani za swoich dwóch najwybitniejszych uczniów i obaj, Mehoffer i Wyspiański, brali udział w konserwacji fresków, polichromii i w tworzeniu nowych polichromii Kościoła Mariackiego Krakowskiego, które wówczas w latach 80., 90. XIX wieku tworzono. Przyjaźń Wyspiańskiego i Mehoffera trwała w ich dzieciństwie, w młodości, w czasie studiów. Obaj malarze wyruszyli razem do Paryża dzięki stypendium. Tam razem zamieszkali, tam razem biedowali, tam razem poznawali współczesną sztukę, nowoczesne prądy artystyczne i oczywiście malowali swoje portrety, mieszkając w jednej pracowni. Znamy taki portret w naszych zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie, portret Mehoffera malowany przez Wyspiańskiego z taką dużą dozą bezpośredniości i szczerości dotyczącej tych skromnych warunków życia, w którym przyszło im mieszkać wspólnie w Paryżu. Tym niemniej ta przyjaźń dwóch wielkich artystów nie wytrzymała próby czasu. Wkrótce na tle artystycznym poróżnili się i stali się raczej rywalami niż przyjaciółmi. Zapewne nie bez znaczenia było to, że Mehoffer zaledwie jako 27-letni twórca odniósł spektakularny sukces. Mianowicie w 1895 roku Józef Mehoffer zwyciężył w międzynarodowym konkursie na witraże do kolegiaty we Fryburgu szwajcarskim, kolegiaty Świętego Mikołaja, obecnie katedry. No i te prace realizowane przez kolejne dziesięciolecia w Szwajcarii przyniosły Mehofferowi europejską sławę. Jego pracami zachwycał się choćby Hodler, którego z kolei malarstwo uwielbiał także Mehoffer. Po studiach paryskich, po tych sukcesach międzynarodowych, Mehoffer wrócił do Krakowa i tutaj w 1899 roku poślubił Jadwigę z Janakowskich. I tutaj też w początku XX wieku został w Akademii Sztuk Pięknych profesorem. Obraz, który Państwo widzicie za mną, Dziwny ogród, to jest dokument tego momentu życia Mehoffera, szczęśliwego momentu życia, kiedy to zakłada rodzinę, staje się młodym ojcem, odniósł już pierwsze większe zawodowe sukcesy i można powiedzieć, cieszy się tym życiem. I wszystko w obrazie zdaje się na to wskazywać. Patrzymy na tę scenę oczami samego malarza, który stoi zapewne na ganku domu, w którym spędzał z rodziną wakacje w Sielcu podkrakowskim. Z tego ganku, z tarasu roztacza się widok na sad, na ogród, ujęty dwoma ciągami starych jabłoni. Między tymi jabłoniami wiszą girlandy kwiatowe, rosną malwy, ogród jest umajony, ukwiecony, wszędzie owoce. W sadzie, na który patrzymy właśnie z góry, z perspektywy osadzonej nieco powyżej przedstawionych postaci, artysta namalował swego syna Zbigniewa po prawej stronie kompozycji. To dziecko, ten chłopiec ledwie dwu-trzyletni tutaj na obrazie, zdaje się niemal świecić tym odbitym światłem słonecznym, przywodząc oczywiście na myśl postać cherubina czy nawet małego Chrystusa z tą aureolą wokół głowy. Po lewej stronie stoi matka chłopca, czyli żona Mehoffera, Jadwiga z Janakowskich, w szafirowej, eleganckiej sukni wieczorowej. Z kolei jeszcze dalej, w tle między tymi dwiema postaciami, stoi trzecia Właściwie w geometrycznym centrum kompozycji wiejska dziewczyna, pomoc domowa w ludowym stroju. Nad przedstawionymi postaciami, nad drzewami, nad kwiatami zawisła zaskakująca, niesłychana, monstrualna złota ważka. Malarz przedstawił ją w sposób całkowicie różny od pozostałych elementów kompozycji. To właśnie ta ważka decyduje o tytułowej dziwności tego rajskiego ogrodu. Bo z jednej strony, jak często wskazują interpretatorzy dzieła Mehoffera, podążając za, można powiedzieć, słoneczną interpretacją, malarz przedstawia radosne życie na wsi. To jest idylla. Widziano w tym obrazie nawet widoki rajskie, widoki Edenu, widoki miejsca, do którego występek, zło, grzech, cierpienie nie mają wstępu. A z drugiej strony ta ważka zdaje się nam wskazywać zupełnie inną, mroczną interpretację. Otóż ważka jest zdecydowanie przeskalowana, namalowana płaszczyznowo, przypomina nam biżuterię, dekoracje secesyjne, przypomina też jednocześnie rysunki znane z atlasów przyrodniczych, w których odwzorowywano w technicznym rysunku zwierzęta, owady. Ważka może symbolizować z jednej strony słońce, jak czasem chciano ją odczytywać, może być wyrazem refleksu słońca, obecności słońca w obrazie. Może być także, jak chcieli inni interpretatorzy, figurą obecności malarza w tym przedstawieniu, który portretuje swoją rodzinę, siebie w przedstawieniu nie umieszcza i właśnie w tej ważce moglibyśmy widzieć jego alter ego, jak chcieli niektórzy, ale przede wszystkim ważka bywa interpretowana jako symbol potworności, symbol problemów, symbol cierpienia. I miałaby ona wprowadzać w ten idylliczny świat skąpanego w słońcu, zakwitającego ogrodu, miałaby wprowadzać element właśnie niepewności, element przyszłych trosk, przyszłego cierpienia, o których ta młoda rodzina, teraz radosna, jeszcze nic nie wie. Miałaby więc być ważka takim rodzajem memento mori w tym rodzinnym, intymnym Edenie. I do tej interpretacji, do tej właśnie monstrualno-potwornej, mrocznej interpretacji można dobrać jeszcze inne elementy kompozycji ikonograficzne, które by ją wspierały. Mianowicie W tle za Zbigniewem widzimy te nienaturalnie powyginane konary jabłoni, które bardzo przypominają choćby kompozycję Stare Jabłonie Ferdynanda Ruszczyca, malowaną w roku 1900, także w zbiorach naszego Muzeum Narodowego w Warszawie, w których to jabłoniach, podobnie jak tu, aż czai się niepokój, czai się jakieś niebezpieczeństwo, które czyha tu na przedstawionych bohaterów. I tego niebezpieczeństwa, tych mrocznych stron życia, świata tu przedstawionego, nie zauważa właściwie nikt oprócz służącej umieszczonej z tyłu kompozycji przez Mehoffera. Figura Jadwigi Mehofferowej może nam przypominać z jednej strony rajską Ewę, która zrywając owoc z drzewa poznania dobra i zła zaciągnęła na cały ród ludzki grzech pierworodny i Jadwiga Mehofferowa wyciąga w podobnym geście rękę ku jabłoni, ku drzewku, a z drugiej strony jej szafirowy kolor sukni może być odniesieniem, może być symbolem obecności Marii, która przecież jest nową Ewą, tą, która przyniosła na świat Odkupiciela. Do takiej chrześcijańskiej interpretacji moglibyśmy także wykorzystać girlandy kwiatowe, przecież zupełnie niespotykane w zwykłym ogrodzie, które to girlandy rozwieszone między drzewami mogą nam z kolei przypominać wizerunki świętych znane z malarstwa nowożytnego, które właśnie w takie girlandy kwiatowe czasem ujmowano. W dziwnym ogrodzie Józefa Mehoffera najbardziej fascynująca jest wieloznaczność tego dzieła. To, że wciąż mimo tylu lat od swego powstania, podobnie jak niektóre prace Jacka Malczewskiego, nie przestaje interesować odbiorców. Obraz był świetnie przyjęty w momencie powstania, zbierał nagrody, był na wystawie w Chicago, w Monachium, oczywiście także doceniany w kraju i po ponad wieku od powstania wciąż jest jednym z najbardziej popularnych obrazów w naszej galerii malarstwa polskiego i wciąż pozostaje dla nas zagadką, wciąż możemy na różne sposoby go interpretować, a ponadto jest to dzieło doskonałe pod względem artystycznym, świetnie zestrojone kolorystycznie, przyciągające uwagę i zachwycające mistrzostwem malowania.